Witam. W tym odcinku poznamy, jak możemy radzić sobie w sytuacjach awaryjnych, kiedy na przykład nasz podopieczny upadnie na podłogę, a my musimy pomóc mu wstać z tej podłogi. Przy poszanowaniu zarówno naszego podopiecznego, jak również naszego kręgosłupa i nas samych. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Agnieszka, właśnie mamy sytuację awaryjną, w której nasz podopieczny się przewrócił, a my musimy mu pomóc wstać. Podczas tego rodzaju wykonywania czynności może dojść do ryzyka nie tylko tego, że nam coś się stanie, ale że też zaszkodzimy naszemu podopiecznemu.
Tak.
I widzieliśmy sytuacje różne, różne sposoby na podnoszenie. Ja bym Ci chciał, e, chciałbym Cię poprosić o to, żebyś pokazała właśnie taką niewłaściwą sytuację, kiedy, kiedy ktoś próbuje podnosić. Właśnie to jest bardzo niechciana sytuacja, ponieważ nie, po, nie, nie pomagasz ani podopiecznemu, ani sobie, więc nie szanujemy ani jednej, ani drugiej strony.
Och, jejku, moje.
Aby wykonać to poprawnie, w pierwszej, w pierwszym etapie po ocenieniu tego, czy podopieczny dobrze się czuje, dbamy o jego komfort, więc jeśli mamy poduszkę pod ręką, podkładamy mu poduszkę pod głowę. Następnie przekręcamy go na bok do pozycji bocznej ustalonej, a następnie e, używając krzesła możemy pomóc mu wstać i tą czynność teraz wykonamy po kolei, pamiętając o, o sobie i o podopiecznym.
Zaczynamy od poduszki.
Tak.
Zaczynamy od poduszki. Podkładamy poduszkę pod głowę.
Bardzo dobrze. Mhm.
I ty.
Teraz używając tej techniki przerzucania do pozycji bocznej ustalonej. Mhm.
Tak.
Bardzo ładnie. W tej pozycji proponowałbym, żeby na chwilę przytrzymać naszego seniora, po to, żeby wyeliminować ewentualny zawrót głowy, dopytać jeszcze, czy się dobrze czuje i dopiero w następnym etapie podstawiamy krzesełko za głową podopiecznego, po to, żeby w późniejszym etapie pomóc mu wstać. Dobrze?
W czasie, kiedy podopieczny sobie odpoczywa, my przygotowujemy i teraz pierwszą czynność, jaką robimy, to doprowadzamy podopiecznego do pozycji na czworaka, z której później wdrapie nam się na krzesełko. Także tutaj jedna ręka, właśnie pomagamy. Dlaczego tak robimy? Ponieważ z pozycji na czworaka my automatycznie mamy takie wrodzone ruchy, że chcemy się wdrapać. Nawet, nawet osoba z demencją będzie w stanie nam pomagać w tej sytuacji, o ile tylko jest sprawna.
Oczywiście.
Mhm. A my pomagamy jak tylko możemy. Bardzo dobrze. Właśnie tutaj w momencie wstawania pomagamy, podnosząc biodro albo łapiąc za pasek. Tak, tutaj prosimy podopiecznego, żeby położył stabilnie ramiona na krześle.
Przytulisz.
Mhm. Przesuwamy bliżej. I teraz prosimy, żeby pomalutku osoba wstawała.
O. Pomalutku do góry. Tak. Podsuwamy biodra.
Mhm.
Stajemy na pięty i przesuwamy.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tutaj cały czas stabilizacja jest. Dobrze. Agnieszka, w pracy opiekunki osób starszych będziemy często spotykali się z sytuacją, kiedy będziemy musieli przełożyć naszego podopiecznego na bok po to, żeby poprawić mu ubranie, przebrać czy umyć. No i zazwyczaj mamy, mamy możliwość wykorzystania łóżek, które są przystosowane do tego, by podnieść je na, na wysokość.
Tak.
Mamy różnego rodzaju wałki, pomoce, które nam temu służą. No ale może zdarzyć się również sytuacja, kiedy nie mamy żadnych pomocy i po prostu musimy wykonać tą pracę sami.
Mhm.
Więc tutaj na pewno znajdziemy jakieś motywy do poprawy, ale zanim, zanim będziemy cokolwiek poprawiać, to musimy zobaczyć, jak to do tej pory wykonujemy. Więc e, proszę bardzo, pokaż.
Dobrze, pokażę.
Tak. Mhm. Ok. Tutaj właśnie ten ruch znowu wysięgania daleko poza swoją oś. Mhm. Przechodzenie z jednej na drugą stronę. I to jest właśnie ten kluczowy moment, kiedy przychodzi stałe napięcie mięśni i obciążenie na dolny odcinek kręgosłupa. Ok.
Agnieszka, y, właśnie. Słuchaj, y, bardzo rzadko mamy taką możliwość, żeby y, przed wykonaniem danej pracy, danej czynności zastanowić się nad tym, w jaki sposób ja to mogę wykonać. Pamiętając o tym, jakie techniki poznaliśmy dzisiaj i do tej pory, proszę Cię, żebyś y, podchodząc do naszego pacjenta pomyślała najpierw o sobie, jak zadbać o swój kręgosłup, a później wykonała czynność.
Dobrze.
Mhm. Ok. Tutaj w tym przypadku stabilność zachowujemy w ten sposób, że kolankiem opieramy się na materacu, ale cały czas chcemy mieć podopiecznego jak najbliżej siebie, zachowując właśnie tą zasadę dźwigni, przekręcamy go na bok, poprawiamy
Poprawiamy. I z powrotem, trzymając za kolano, wracamy.
mhm. i wracamy. Bardzo dobrze. Myślę, że nas, nasz pacjent bardzo dobrze się też z tym czuje. Super. Agnieszka, dobra robota.
Dziękuję bardzo.
Poznaliśmy właśnie sposoby na to, jak radzić sobie w sytuacjach awaryjnych, jak szanować zarówno naszego podopiecznego i jak szanować swój kręgosłup. Mam nadzieję, że te informacje będą dla Państwa przydatne. Dziękuję.